Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj jesteśmy ponownie w Afryce i znów profesor Andrzej Polus. Będziemy rozmawiać o Angoli, o zmarłym byłym prezydencie Angoli Jose Eduardo dos Santos. Dzień dobry, panie profesorze, bardzo mi miło.
Dzień dobry panie Mateuszu, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Rząd Angoli, tutaj cytuję, z największym szacunkiem opiera się na postaci męża stanu i o wielkim wymiarze historycznym, który przez wiele lat rządził losami narodu angolskiego z dalekowzrocznością i humanizmem w bardzo trudnych momentach. To takie dosyć okrągłe słowa. Też pytanie, na ile jest to zabiegi, słowa natury dyplomatycznej, a na ile taki okazanie właściwego żalu. Tutaj rząd Angoli mówi o tych trudnych momentach. Panie profesorze, co to za trudne momenty?
Nawiązując do tej pierwszej części komunikatu, który pan przytoczył, José Eduardo dos Santos na pewno politykiem wielkiego formatu w Afryce subsaharyjskiej był. I rządził Angolą od 1979 roku do 2017 roku. Był zaliczany do tak zwanych big men afrykańskich i oddał władzę, namaścił João Lourenço, obecnego prezydenta, na swojego następcę. Tej władzy oddać nie musiał. Wszyscy podejrzewali, że będzie rządził dożywotnio i razem z Teodorem Obiangiem i Robertem Mugabe będzie właśnie zaliczany do tych, którzy blisko 40 lat pozostają u władzy. Walczył o niepodległość Angoli. Był bojownikiem MPLA wyszkolonym w Moskwie. Znaczy on studiował, oczywiście był w Moskwie, ale studia odbył w Baku i był specjalistą od namierzania radarowego i od przemysłu naftowego. I właśnie zaczynał walkę najpierw z okupacją z Portugalczykami, a później przeciwko UNITA, która była wspierana przez Republikę Południowej Afryki i przez Stany Zjednoczone. I po zamordowaniu Agostinho Neto w wieku tylko 37 lat został prezydentem Angoli. I rzeczywiście doprowadził do zakończenia wojny domowej, jednej z najkrwawszych wojen domowych w nowożytnej Afryce. Nie chodzi tutaj, żeby epatować liczbami, no ale ponad pół miliona ofiar cywilnych starć pomiędzy UNITą a MPLA było w Angoli. Angażował się w Demokratyczną Republikę Kongo. Doprowadził razem z Ruandą, Burundi i Ugandą do obalenia Mobutu Sese Seko i osadzenia Laurenta Kabili w Kinshasie. Wspierał Afrykański Kongres Narodowy w czasie walki z systemem apartheidu. ANC miał bazy swoje w Angoli. Bardzo mocno wspierał SWAPO, to jest ruch wyzwoleńczy w Namibii i później uczestniczył w negocjacjach pomiędzy Kubańczykami, rządem południowoafrykańskim i właśnie SWAPO, które doprowadziły do powstania niepodległej Namibii i angażował się w różne procesy pokojowe, które miały miejsce w Afryce. Także z tego punktu widzenia on rzeczywiście był mężem stanu. No ale jest też ta druga strona. W naszej kulturze o zmarłych nie mówimy w ogóle albo mówimy dobrze. No ale ciążą na jego rodzinie i na nim oskarżenia korupcyjne. Ja miesiąc temu wróciłem z Angoli, nawet władze angolańskie oceniają, że za jego rządów 100 miliardów dolarów, proszę sobie wyobrazić w ogóle taką kwotę, zostało wydrenowane przez elitę polityczną, przez sieć patronażu, którą zbudował poza Angolą. Jego córka, nazywana księżniczką, Isabel dos Santos, przez Forbes była określana jako najbogatsza kobieta Afryki. Jej majątek szacowany był w szczytowym momencie na 3,7 miliarda dolarów. Jego syn, Jose Filomeno, zarządzał Sovereign Wealth Fund. To jest fundusz taki wzorowany na Norwegach, to jest w ogóle na inną rozmowę, czy model norweski zarządzania sektorem naftowym powinien być przeszczepiany do warunków afrykańskich czy nie, no ale zarządzał 5-miliardowym funduszem, którego też te pieniądze wyciekały. Generałowie, razem z którymi walczył w czasie wojny domowej, generał Dino i generał Kopelipa, to są tylko te dwa nazwiska, drenowali miliardy dolarów poza Angolę. I mamy do czynienia z państwem, które jest w zależności od roku pierwszym bądź drugim producentem ropy, zmienia się na tych miejscach razem z Nigerią. Państwem, które notowało po zakończeniu wojny domowej dwucyfrowy wzrost gospodarczy przez dwie dekady i państwem, w którym ponad 70% ludności żyje za mniej niż 2 dolary, natomiast elita jest niezwykle bogata. No te zdjęcia z urodzin Isabel dos Santos obiegały media. Także no, jeżeli rząd angolański właśnie mówi o tych trudnych, trudnych chwilach, też nikt się nie spodziewał, że Lourenço będzie ścigał byłych członków ekipy dos Santosa. Prezydent miał zagwarantowany ustawowo dożywotni immunitet. Byłego prezydenta, on dostał w ogóle status prezydenta emeryta w Angoli. Prezydent i wiceprezydent nie mogą być zgodnie z prawem angolańskim postawieni przed sądem, więc postawieni przed sądem nie będą. Angola jest w momencie przedwyborczym, w sierpniu mamy wybory i ta żałoba, która została ogłoszona przez rządzące MPLA, no będzie użyta politycznie. Będziemy się skupiać na postaci dos Santosa, będą prezentowane właśnie jego osiągnięcia w polityce wewnętrznej, w polityce międzynarodowej, jego słynne przemówienie, ani jednego naboju więcej nie możemy stracić żadnego Angolańczyka. Pierwsza umowa z Jonasem Savimbim, później morderstwo tak, przez jego siły Savimbiego, doprowadzenie do rządów MPLA. W ogóle MPLA i dostało 82% głosów. Tam były pewne kontrowersje w 2008 roku, w tych wyborach, które były chyba najbardziej wolne w historii współczesnej Angoli. Także to nie było tak, że on nie miał poparcia społecznego. No, nawet jeżeli te wybory, w jakiej były kontrowersje, na pewno ponad 50% społeczeństwa go wspierało. Obecna administracja będzie używać tej postaci właśnie, wstawiając go obok Agostinho Neto do panteonu bohaterów narodowych, co po prostu zakłóci możliwość agitacji politycznej przed wyborami, bo taki jest oficjalny komunikat rządu angolskiego. Zawieszamy politykę w tej chwili, jesteśmy w stanie żałoby narodowej.
Pani dos Santos została ogłoszona jeszcze 2 lata temu przez Forbesa najbogatszą kobietą Afryki. To tak ciekawostkowo jednak tutaj miała zaprzeczyć temu, że ta korupcja wpłynęła na to, że zgromadziła aż tak wielkie bogactwo. U schyłku sprawowania swojego urzędu Dos Santos powiedział, że przyznał nawet, że u tej władzy był jednak bardzo długo, zbyt długo nawet takie padło sformułowanie dla brazylijskiej telewizji. Rzeczywiście mógł krócej, mógł zejść ze sceny wcześniej, co go skłaniało do tego, żeby rządzić aż tak długo.
Stabilizacja polityczna. Angola jest do dzisiaj państwem pękniętym. Może nie na pół. MPLA wygra te wybory, które będą w przyszłym miesiącu. Jeden z polityków powiedział mi, wygra one way or another. Ale jeżeli mówimy o ponad pół miliona ofiar z jednej i z drugiej strony, UNITA mordowało cywili, MPLA też mordowało cywili. No, proszę sobie wyobrazić, to jest trochę tak, jak punktem referencyjnym, który mi przychodzi do głowy, jest tutaj właśnie określani liderzy, którzy pozostają u władzy zbyt długo. Yoweri Museveni w Ugandzie, czy Paul Kagame w Ruandzie. Po tym terrorze, który miał miejsce w Ugandzie za rządów Idi Amina, po ludobójstwie ruandyjskim, po wojnie domowej, gdzie rzeczywiście to państwo jest pęknięte no nie tylko etnicznie, ale też językowo, podział na północ, południe, od momentu niepodległości do 2000, czyli w 1975 roku do 2002 roku, tocząca się permanentnie wojna domowa. Czy nie jest dobrym wyjściem, dobrym, no może w cudzysłowie, zwolennicy demokracji pewnie się nam nie rzucą, żeby rządy silnego lidera opanowały tę sytuację i w momencie, kiedy osiąga się społeczną homeostazę i niebezpieczeństwo wznowienia walk, bo przecież walki też w Angoli były zawieszane. Savimbi siadał do stołu z Dos Santosem, oni negocjowali, zrobiono wybory, Dos Santos je wygrał bardzo niewielką liczbą głosów. Wtedy Savimbi wrócił do buszu i wojna domowa wybuchła na nowo. No, UNITA cały czas funkcjonuje, jest teraz opozycją parlamentarną. No, Nie ma chyba dobrej odpowiedzi na to pytanie, kiedy w społeczeństwie pokonfliktowym następuje taki moment, że lider może powiedzieć: tak, teraz zagrożenia wybuchu kolejnym konfliktem nie ma, poddajmy się wyborom, zobaczmy, co będzie. Ja jestem bardzo daleki od tego, żeby, oczywiście potępiam inwigilację opozycji, potępiam wsadzanie ludzi do więzień za działalność polityczną, czego dos Santos się dopuszczał, czego dopuszcza się Paul Kagame, morderstw politycznych w RPA, ale takie łatwo wychodzące nam z ust stwierdzenia, że właśnie w społeczeństwie pokonfliktowym od razu należy wprowadzać europejskie procedury demokratyczne, to jestem bardzo daleki od wspierania takich twierdzeń i José Eduardo dos Santos niewątpliwie ustabilizował sytuację w Angoli. Zbudował przy tym system patronażu, który drenował kapitał z Angoli, wzbogacił bardzo mocno jego rodzinę i grupę tych generałów, którzy byli przy nim podczas wojny. No ale Angola jest państwem, w którym dzisiaj niebezpieczeństwo wybuchu wojny domowej jest dużo, dużo niższe niż w latach 2000.
Jeszcze ostatni wątek, o który chciałem zapytać, to jest to, jak traktowali byłego prezydenta Sowieci. Czy były jakieś relacje pomiędzy Dos Santosem a właśnie wtedy ZSRR? Też jak traktowali byłego prezydenta władze na Kremlu?
Rosja sowiecka ZSRR w okresie zimnowojennym zdefiniowało w swojej doktrynie strategicznej konieczność wspierania komunizmu w każdym miejscu na świecie, gdzie rewolucja może wybuchnąć. I Angola, Namibia, Etiopia były państwami, które były w strefie wpływów sowieckich. Afrykański Kongres Narodowy również. Sowieci przekonali Fidela Castro, żeby wysłał tysiące kubańskich żołnierzy, którzy walczyli w Angoli i dzięki którym ta wojna domowa została wygrana. To były rzeczy nie do pomyślenia dla Republika Południowej Afryki, która wspierała UNITę i która walczyła w tej wojnie w obronie kapitalizmu albo w imię wypierania komunizmu z regionu Afryki Południowej, nigdy wcześniej nie odniosła porażki. RPA była w stanie wojny w latach 80. z 16 tak zwanymi Frontier States. Jedynym miejscem, gdzie odniosła porażkę, była właśnie Angola, tylko że tą porażkę przyniosły jej wojska kubańskie. Także pod tym względem relacje pomiędzy blokiem komunistycznym a Angolą były bardzo, bardzo zacieśnione. Ja tak performatywnie powiem, byłem w mauzoleum Agostinho Neto, pierwszego prezydenta Angoli, postawionym przez północnych Koreańczyków. Szkoda, że nie można zdjęć pokazać na podcaście, kiedy twarze Afrykańczyków mają takie azjatyckie rysy, kiedy są socrealistyczne rzeźby wstawione, jak bardzo no właśnie socjalistyczne jest to muzeum. No ale po 2002 roku Angolańczycy bardzo szybko przeszli na sterowany państwowo kleptokratyczny kapitalizm od systemu. No po prostu Związek Radziecki też już nie udzielał żadnej pomocy po 1991 roku temu. Ale Dos Santos, tak jak powiedziałem, cały swój trening wojskowy i edukację odbył w Związku Radzieckim. On miał 4 żony, ma znanych dzieci siedmioro. Jego pierwszą żoną była Rosjanka i ona jest mamą Izabeli dos Santos.
Jeżeli profesor dostarczy mi zdjęcia, to dla tych słuchaczy, którzy są z nami na YouTubie, ja mogę umieścić, więc w tym do montażu dorzucę woli wyjątku.
Na moim profilu na Twitterze jest w tle zdjęcie Agostinho Neto właśnie z tymi twarzami Afrykańczyków, które były rysowane przez północnych Koreańczyków.
Umiera José Eduardo dos Santos, moglibyśmy powiedzieć autokrata, który prowadził Angolę? Chyba tak. Dzisiaj komentarz pana profesora Andrzeja Polusa, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.